Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Nadajemy dziś z nad Jeziora Nyskiego, z apartamentów Lago Nysa. Moim waszym gościem jest Honorata Byrska-Dibunio, która opowie na temat trendów, jeśli chodzi o kwestię inwestowania. Zawsze mówimy, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem, ale w tym przypadku co wyróżnia naszą inwestycję, bo kiedy myślimy właśnie o inwestowaniu w nieruchomości, to najczęściej no, chodzi o zakup mieszkania i potem to mieszkanie wynajmujemy. Tymczasem coraz więcej osób mówi o apart hotelach. Skąd ta zmiana i na czym to polega?
Dzień dobry przede wszystkim. Witam serdecznie. Skąd ta zmiana? Chodzi o to, żeby inwestycja była bezpieczna, bez problemu i jak najmniej angażowała naszych klientów. Apart hotele to jest taka ewolucja w nieruchomościach, które przynoszą dochód pasywny dla klientów, jak również bezpieczeństwo transakcji.
Lago Nysa to projekt, o którym mówi się w kontekście luksusu i natury, co wyróżnia go na tle innych inwestycji. No, strzelam, że na pewno lokalizacja.
Tak, przede wszystkim lokalizacja, położenie nad samym jeziorem, nie ma nic piękniejszego.
Jak wyglądają wschody i zachody słońca?
Spektakularnie. Zapraszam obejrzeć.
Ale nie musimy tutaj decydować się na jakiś długi wynajem, ja już po prostu pobudzam wyobraźnię, czyli chciałbym tutaj przyjechać chociażby na weekend, bo na pewno tacy też nas Państwo oglądają.
Mamy wspaniałe też położenie naszego miasta Nysy, bo leżymy między Śląskiem a województwem śląskim a dolnośląskim, gdzie łączą nas autostrada A cztery, żeby do nas dojechać, a również jesteśmy przy granicy z Czechami. Więc nasz obiekt jest dedykowany przede wszystkim dla turystów i dla klientów, którzy chcieliby tutaj odpocząć biznesowo. Mam na myśli strefę ekonomiczną.
Czyli to nie tylko inwestycja, ale również styl życia.
Dokładnie, bo właściciele lokali mogą tutaj śmiało przebywać, odpoczywać, jak również czerpać zyski z wynajmu
Obiekt na razie jest podzielony na dwie części. My jesteśmy w tej części oddanej już do użytku. Pokażemy Wam dzisiaj również, jak wygląda dopiero co powstająca inwestycja. Wokół, wokół mamy bardzo piękny teren, mamy bogato zaopatrzony ośrodek, mamy plażę, mamy jezioro. Co jeszcze dodamy?
i strefę ekonomiczną. Z naszej inwestycji mamy siedem minut, żeby dojechać do strefy ekonomicznej, siedem minut, żeby dojechać do centrum miasta.
Teraz zabieramy Was na plac budowy, który nie znajduje się wcale daleko, bo można powiedzieć praktycznie za ścianą. Do zobaczenia. Znajdujemy się teraz w nowo budowanej części Lago Nysa. Chciałbym Cię spytać, co przyciąga inwestorów właśnie do takich projektów?
Przede wszystkim lokalizacja.
Infrastruktura na naszej plaży, mamy wszystko. Mamy e, sporty wodne, mamy siatkówkę, mamy...
Kino letnie?
Tak, oczywiście. I koncerty, które organizuje Akwa Marina.
Te lokale czekają właśnie na Państwa. Jakie lokale mamy do wyboru?
Z widokiem na wodę, na góry. Powierzchnię mamy od siedemnastu metrów do trzydziestu czterech metrów. Jest to przyjemne do zamieszkania dla każdego. Wyposażenie lokali jest o bardzo wysokim standardzie. Jest eleganckie i w pełni wyposażone. Lago Nysa to jest nowoczesność, komfort i styl.
Chciałem Cię jeszcze spytać, czy oprócz apartamentów przewidziane są inne inwestycje w tej lokalizacji?
Oczywiście będziemy mieć wspaniałą restaurację, będziemy mieć spa dla naszych klientów, będzie jacuzzi, będzie sauna, będzie basen, także pełny komfort dla naszych turystów i dla naszych gości.
I rozumiem, że tutaj nie ograniczamy się tylko do sezonu letniego, ale z apart hotelu możemy korzystać przez cały rok.
Tak, oczywiście, ta inwestycja jest dedykowana dla każdego i o każdej porze roku.
Jeżeli marzy Wam się inwestycja, która zapewni Wam święty spokój i umożliwi sposób na zarobkowanie, to Lago Nysa będzie trafnym wyborem. Chyba że chcecie skorzystać jako goście, to również zapraszamy, abyście mogli no, złapać chwilę oddechu i relaksu nad Jeziorem Nyskim.
Zapraszamy serdecznie.